Główne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Katarzyna Skrzyszowska.
Dobry wieczór, zaczynamy przegląd najważniejszych informacji z Opolszczyzny. W tym serwisie zobaczą Państwo m.in.
To wielkie podziękowania dla różnych osób, które przyczyniły się do tego, że zdobyłem mandat europosła. Na pewno na pierwszym miejscu zawsze stawiałem i będę stawiał mieszkańców Opolszczyzny i Dolnego Śląska.
Po 11 latach Opolszczyzna ma nowego marszałka. Andrzeja Bułę, który uzyskał mandat europosła, zastąpi na tym stanowisku dotychczasowy wicemarszałek Szymon Ogłaza.
To jest brawura i alkohol. To się nie zmienia od lat. My o tym mówimy, my ostrzegamy.
Od początku kwietnia w Polsce utonęło 75 osób.
Zginął w tragicznym zdarzeniu na wschodniej granicy naszego kraju.
Dziś w całym kraju uczczono pamięć tragicznie zmarłego żołnierza Mateusza Sitka. Po 11 latach Opolszczyzna ma nowego marszałka. Andrzeja Bułę, który uzyskał mandat europosła, zastąpi na tym stanowisku dotychczasowy wicemarszałek Szymon Ogłaza. Takie decyzje zapadły dziś podczas specjalnej sesji Sejmiku Województwa.
Ostatnia konferencja prasowa w roli marszałka i podsumowanie niemal 11 lat na tym stanowisku. Nowy europoseł Andrzej Buła rozpoczął dzień od spotkania z dziennikarzami.
Wielkie podziękowania dla różnych osób, które przyczyniły się do tego, że zdobyłem mandat europosła. Na pewno na pierwszym miejscu zawsze stawiałem i będę stawiał mieszkańców Opolszczyzny i Dolnego Śląska, wyborców.
Jak zapewnił były już marszałek, wyjazd do Parlamentu Europejskiego nie będzie się wiązał ze zmianą innej, pełnionej przez niego funkcji.
Nowe życie przede mną, nowe życie polityczne w rozumieniu obecności w Parlamencie Europejskim, ale bardzo mocno związane życie polityczne również z Opolszczyzną. Nadal będę szefem Platformy Obywatelskiej. Po wczorajszej rozmowie z panem premierem Donaldem Tuskiem nie ma absolutnie żadnych wątpliwości co do tego, że mogę to kontynuować.
Do wyboru nowego zarządu województwa opolskiego potrzebna była specjalna sesja sejmiku. Rozstrzygnięcia, jakie na niej zapadły, pokryły się z tym, o czym mówiono od kilku dni w kuluarach. Marszałkiem został dotychczasowy wicemarszałek Szymon Ogłaza, który jako członek zarządu województwa opolskiego odpowiedzialny był m.in. za infrastrukturę, gospodarkę oraz politykę regionalną i przestrzenną. Za jego wyborem było 20 radnych, 7 głosowało przeciw, a 2 wstrzymało się od głosu.
Pierwsze odczucia to oczywiście radość i wdzięczność, bo to są chyba takie podstawowe odczucia, które mi towarzyszą.
Dość mocny mandat, bo nawet większy niż koalicja. Nie jest to przewrót żaden, wszyscy chyba wiemy, to będzie kadencja kontynuacji, ale autorskiej kontynuacji.
Na giełdzie nazwisk łączonych z funkcją marszałka był też Zbigniew Kubalańca. Ostatecznie pozostał on na stanowisku wicemarszałka.
Przede wszystkim dziękuję mieszkańcom, którzy mnie obdarowali rekordową ilością głosów, jedną z największą w historii sejmiku, ponad 11 tysięcy. I to jest mój mocny mandat do tego, żeby i pracować na rzecz województwa i w zarządzie województwa, a reszta to jest polityka.
Szymon Ogłaza to pana zdaniem jest dobra kandydatura na marszałka?
Tak, dobra kandydatura.
Na stanowisko wicemarszałka wybrana została również pełniąca dotychczas tę funkcję Zuzanna Donat-Kasiura. Skład zarządu województwa uzupełnia Robert Węgrzyn. Bardzo możliwe, że w przewidzianym ustawowo czasie do tego grona dołączy polityk PSL-u.
Polskie Stronnictwo Ludowe chciałoby mieć swojego członka zarządu. No, zdania na ten temat są podzielone w koalicji rządzącej, więc no, musimy negocjować.
Szymon Ogłaza przekazał mediom, że swoje expose wygłosi w sierpniu.
Choć sezon kąpielowy dopiero się rozpoczyna, służby ratunkowe w naszym kraju odnotowały już sporo wypadków nad polskimi kąpieliskami. Szczególnie źle wyglądają statystyki utonięć. Od 1 kwietnia śmierć poniosło aż 75 osób. O tym, na co zwrócić szczególną uwagę spędzając czas nad wodą, Jakub Słupecki.
Ciepłe dni sprzyjają wyjazdom i kąpielom w wodzie. Niestety wystarczy odrobina nieuwagi, by niewinny wakacyjny wypad zakończył się tragicznie. Co roku ratownicy WOPR oraz policja muszą reagować na zgłoszenia dotyczące tonięcia, których w samym 2023 roku na terenie całej Polski odnotowano aż 490.
To jest brawura i alkohol. To się nie zmienia od lat. My o tym mówimy, my ostrzegamy, że łączenie tej brawury włączy się komuś nieśmiertelność, połączona z alkoholem i potem mamy tragedię gotową.
WOPR, choć najszybciej reaguje na zgłoszenia, nie zawsze zdąży udzielić na czas niezbędnej pomocy. W samym 2023 roku śmierć w wyniku utonięcia poniosło 450 osób. Tegoroczne statystyki również nie prezentują się najlepiej. Od 1 kwietnia na polskich kąpieliskach odnotowano aż 75 utonięć.
W niektórych miejscach ruszają kąpieliska strzeżone od połowy czerwca, końcówka czerwca to będzie tych kąpielisk coraz więcej, ale jeżeli teraz wybieramy się nad wodę, wybierajmy miejsca, gdzie jest równe dno i pamiętajmy o tym, żeby pilnować własne dzieci. Jeżeli wybieramy się na sprzęt pływający, używajmy kamizelek asekuracyjnych.
Nad wodą uważać musi każdy, niezależnie od wieku. Najczęstszymi ofiarami utonięć są osoby powyżej 50 roku życia, których w samym 2023 roku utonęło aż 224. Nieco lepiej prezentują się dane dotyczące osób między 19 a 30 rokiem życia. W zeszłym roku nie udało się uratować 66 młodych ludzi. Na co należy zwrócić szczególną uwagę właśnie wybierając się nad kąpielisko?
Nad kąpielisko?
Wie pan, że nawet nie wiem.
Trzeba sprawdzić, czy można, czy jest flaga wywieszona. No, sporo jest tych rzeczy. Dawno nie byłem pływać, powiem panu, ale jakbym szedł, to bym na pewno przeczytał regulamin tego akwenu i uważał, czy dno jest jednolite, czy nie ma czegoś, co mnie pociągnie, czy nie ma znajomych, którzy mnie pociągną, czy ja wszystko, czy, nie, czy trzeźwy jestem.
Brawura, lekkomyślność oraz wchodzenie do wody pod wpływem alkoholu to najczęstsze przyczyny wypadków nad wodą. Wybierając się na kąpielisko, pamiętajmy, żeby zadbać o bezpieczeństwo, zarówno swoje, jak i osób bliskich. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.
Wracamy do tematu sporu o stawy w Chrząstowicach. Wody Polskie uznały, że właściciel nadmiernie piętrzy wodę w rzeczce, która jest dopływem zbiornika. Ten ostatni wskazuje, że pozwolenie wodnoprawne dostał wcześniej i ma do tego prawo. Po tygodniu komentarz w tej sprawie wydała spółka.
Przypomnijmy, pan Józef założył ten staw ponad 20 lat temu. W 2010 roku opolski starosta przyznał mu pozwolenie wodnoprawne do 2030 roku. Problem zaczął się w 2019, gdy funkcję zarządu melioracji wodnej przejęły Wody Polskie.
Wody Polskie mi demontują piętrzenie wody bezprawnie i zabierają mi te deski rzekomo do depozytu, a te deski wyrzucają do rzeki.
To deski, za pomocą których piętrzył wodę w strumieniu Sucha. Według Wód Polskich zbyt wysoko.
Pracownicy Wód Polskich prowadzą działania polegające na usuwaniu desek założonych przez pana Józefa Czerwika oraz gałęzi w okolicach jazu na rzece Sucha, które blokują przepływ wody i powodują powstanie zagrożenia polegającego na możliwym zalaniu przyległych użytków rolnych.
Senior dziwi się, bo przecież Wody Polskie przejęły umowę i zobowiązania po wojewódzkich zarządach melioracji wodnych. Jednak urzędnicy mają na ten temat inne zdanie i dodają, że syn seniora, który jest współwłaścicielem stawu, nie upoważnił pana Józefa do reprezentowania go.
Przyczyną tego postanowienia były działania podejmowane przez właściciela pozwolenia, polegające na niekontrolowanym piętrzeniu wód rzeki Sucha dla potrzeb założonego stawu z przekroczeniem dozwolonej wysokości piętrzenia wskazanej w pozwoleniu wodnoprawnym.
Urzędnicy usuwają deski, pan Józef je przywraca. Sprawa skończyła się w Sądowym Wydziale do Spraw Wykroczeń, gdzie senior został uniewinniony. Urzędnicy znowu zawiadomili o popełnieniu wykroczenia. Tym razem skończyło się wyrokiem w trybie nakazowym, co oznacza, że 92-latek nawet nie wiedział o oskarżeniach i procesie.
Sąd Rejonowy w Opolu wydał prawomocną decyzję, na mocy której uznał pana Józefa Czerwika za winnego popełnienia czynów, takich jak wykonywanie urządzeń powodujących piętrzenie wód bez wymaganego zezwolenia wodnoprawnego oraz zanieczyszczenia rzeki Sucha poprzez wprowadzanie do niej ściętych gałęzi, elementów plastikowych, płyt, desek i pontonów.
Senior przyznaje, że po naszej interwencji zmieniło się jedno. Przestali przyjeżdżać robotnicy z RZGW, którzy wyciągali deski z jazu.
Po państwa interwencji zmieniło się bardzo dużo, że mi nie rozbierali te piętrzenia wody i ryby się nie dusiły, tylko po prostu jest woda normalna.
Jednak pan Józef nie ma pojęcia, jak długo taki stan rzeczy się utrzyma. Wojciech Bularz, Kurier Opolski.
O organizacji i działalności Służby Zwycięstwu Polski, czyli Armii Krajowej, laureaci konkursu wojewódzkiego wiedzą wiele. Podczas gali wręczenia nagród zwycięzcy mogli posłuchać nie tyle o faktach, ale też o doświadczeniach i wspomnieniach jednej z bohaterek Powstania Warszawskiego, sanitariuszki Heleny Kamerskiej.
To już siódma edycja konkursu historycznego Armia Krajowa 1939-1945, którego celem jest kształtowanie postaw patriotycznych wśród młodzieży poprzez pogłębianie ich wiedzy o organizacji i działalności Służby Zwycięstwu Polski, Związku Walki Zbrojnej Armii Krajowej.
Forma była wszelaka, od albumów, poczynając plastycznie też można się było wypowiedzieć w formie rozprawki.
W 2022 roku Instytut Pamięci Narodowej zapoczątkował projekt Z miłości do Ojczyzny, ponieważ Armia Krajowa powstała 14 lutego 1942 roku z przeobrażenia Związku Walki Zbrojnej. 14 lutego obchodzimy w Polsce nie tylko walentynki.
My jako Instytut Pamięci Narodowej, czyli instytucja historyczna, chcemy przypominać, że to nie jest tylko dzień miłości jednej osoby do drugiej, natomiast jest to dzień tych, którzy tak kochali ojczyznę, iż nie obawiali się oddawać swojego życia za jej niepodległość.
A konkurs jest kontynuacją tego projektu. Jedna z laureatek napisała kilkadziesiąt stron opowiadania o Auguście Emilu Fieldorfie, pseudonim Nil, generale Brygady Polskich Sił Zbrojnych.
Był dowódcą dywersji. Urodził się w Krakowie. Jego życie było ciężkie. Niestety został zamordowany za to, że był niewinny po prostu, że bronił swojej ojczyzny. Został zabity w więzieniu, powieszony. Ciała do dzisiaj nie odnaleziono.
Gościem specjalnym gali była sanitariuszka Powstania Warszawskiego Helena Kamerska, która przypadkowo została zaangażowana w pomoc rannym, a wspomnieniami z tamtego czasu chętnie dzieli się z młodymi.
W czasie powstania to było bardzo dużo walk, no, opieki nad rannymi, no i smutek, że prawda, nie udało nam się zwyciężyć, a walczyliśmy o wolność.
Organizatorem konkursu jest Zarząd Opolskiego Okręgu i Koła Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, Klub Historyczny imienia generała Stefana Roweckiego Grota w Opolu oraz Instytut Pamięci Narodowej Delegatura w Opolu. Hanna Honisz, Kurier Opolski.
Dziś w całym kraju uczczono pamięć tragicznie zmarłego żołnierza Mateusza Sitka, który został śmiertelnie ugodzony nożem przez migranta na granicy polsko-białoruskiej. Zawyły syreny pojazdów policji, Straży Pożarnej i Straży Granicznej. Był to wyraz solidarności służb mundurowych.
Dzisiaj o godzinie 12 na terenie całego kraju, a również na terenie Komendy Miejskiej Policji w Opolu i Komendy Wojewódzkiej Policji w Opolu uczciliśmy minutą ciszy pamięć tragicznie zmarłego żołnierza Wojska Polskiego, który zginął w tragicznym zdarzeniu na wschodniej granicy naszego kraju. Jest to tym bardziej dla nas dotkliwe, że policjanci wspólnie z strażnikami granicznymi, żołnierzami od początku tak naprawdę tego kryzysu migracyjnego na wschodniej granicy pełnią tam służbę i właśnie dbają o bezpieczeństwo Polaków.
Żołnierze, policjanci, strażacy, wszyscy mundurowi ślubują wierność przede wszystkim ojczyźnie oraz jeżeli chodzi o strażaków, że będą nieśli pomoc wszystkim ludziom, którzy tej pomocy potrzebują, nawet z narażeniem życia. Czasami faktycznie tak bywa, że strażacy, policjanci płacą najwyższą cenę za uratowane życie, za to, że pomagali społeczeństwu. No do tego zobowiązuje mundur, do tego zobowiązuje ślubowanie, no i do tego zobowiązuje honor mundurowych.
A teraz sprawdźmy, o czym jeszcze powiemy w tym serwisie.
Wystarczy wypełnić ankietę, którą znajdziemy m.in. w internetowym koncie pacjenta.
Program Profilaktyka 40+ ma zostać przedłużony o kolejne 6 miesięcy. Ponad 100 odmian pszenicy i rzepaku mogli oglądać i porównywać rolnicy w czasie Dnia Pola, zorganizowanego przez Stację Doświadczalną Oceny Odmian w Głubczycach. Rolników przekonywano, że warto korzystać z rad stacji, bo kto tego nie robi, traci. Henryk Wawer.
Firmy pracujące dla rolnictwa i eksperci przekonywali, że nawet największe maszyny i traktory nie poprawią tego, co urodzi ziemia. Potrzeba czegoś więcej.
Osiągnęliśmy już taki poziom, że już 600-konny traktor i 12-metrowe narzędzie, już po prostu więcej się nie da uciągnąć. Więc gdzie szukać tej efektywności? Na pewno w genetyce i tu odmiany, które dzisiaj odpowiadają, różnie to naukowcy podają, za około 80% postępu jeszcze, czyli poprawy efektywności produkcji.
Dzisiaj można się było dowiedzieć, jak i dlaczego warto korzystać z efektów pracy stacji doświadczalnictwa w Głubczycach.
I służą właśnie przede wszystkim promocji tego, co robimy, promocji tych list odmian zalecanych, aby rolnicy korzystali przede wszystkim z tego, co my tutaj robimy, bo jesteśmy dla nich.
Rolnicy, oglądając plantacje, nie mieli wątpliwości, że dobór właściwych odmian to klucz do sukcesu.
I ostatnia odmiana w tej kolekcji z hodowli firmy Racht. Jest to zupełna nowość.
Na przykład odmiany rzepaków. Mamy problemy z owadami, a już dzisiaj te nowe odmiany to są, które się dowiedzieliśmy, to już są w miarę na owady odporne.
Warto tak przyjeżdżać, pooglądać odmiany, jak wygląda, porównać, które po prostu warto w tym rejonie siać.
Można wywnioskować po takim pokazie, co siać. Można zauważyć zdrowotność zboża, Można zauważyć kłos.
Rolnicy, którzy korzystają z rad stacji, mimo tegorocznych anomalii pogodowych ponieśli tylko 8-10% strat w uprawach pszenicy i rzepaku.
Urwanie głowy to gra miejska, w której młodzież sprawdzała swoją wiedzę na temat miasta. Dzieci z 14 szkół ponadpodstawowych zmierzyły się dzisiaj w konkursie o Puchar Prezydenta Opola.
To jest taki czas szczególny, kiedy już w szkołach zajęcia dydaktyczne jak gdyby powoli się wyciszają. No i taka nasza propozycja, żeby właśnie uczniowie mogli się sprawdzić w takiej zabawie, która jest jednocześnie podsumowaniem ich całorocznego wysiłku takiego dydaktycznego, szkolnego. Ta trasa prowadzi również poprzez zabytki, poprzez ciekawe miejsca. No i z tym powiązana jest również wiedza i o Opolu, ale też i wiedza taka na poziomie bardzo podstawowym z poszczególnych przedmiotów, które w trakcie roku szkolnego ich zajmowały.
Gramy w ścisłym centrum naszego miasta. Zadaniem drużyn będzie dzięki naszej aplikacji multimedialnej odnalezienie charakterystycznych punktów w mieście, dotarcie do nich, po czym odpowiedź w quizie wiedzowym w wiedzy ogólnej. Bolączką młodzieży w dzisiejszych czasach jest fakt tego, że uwięzieni są w domach przed telewizorami, przed komputerami. My ich wyciągamy, trzymając się dalej blisko multimediów i smartfonów, których oni używają właśnie do gry, wpajając im wiedzę właśnie z zakresu ogólnego.
Jest projekt nowelizacji rozporządzenia w sprawie programu Ministerstwa Zdrowia Profilaktyka 40+. Ma zostać przedłużony o kolejne 6 miesięcy. Ze spersonalizowanego pakietu badań mogą skorzystać zarówno kobiety, jak i mężczyźni po 40 roku życia.
W tej chwili procedowany jest projekt nowelizacji rozporządzenia, który będzie przedłużał trwający program w tej chwili do końca czerwca o kolejne 6 miesięcy, czyli do końca grudnia 2024 roku. Każdy, kto jeszcze nie skorzystał z tego programu, może z niego skorzystać. Wystarczy wypełnić ankietę, którą znajdziemy m.in. w internetowym koncie pacjenta albo w aplikacji Moje IKP, bądź też u świadczeniodawcy, który taki program realizuje. Wystarczy w oparciu o tą ankietę generuje się pakiet badań. Możemy z niego skorzystać bezpłatnie, rejestrując się albo u świadczeniodawcy, który realizuje ten program, bądź bezpośrednio rejestracją centralną w internetowym koncie pacjenta. W tej chwili na Opolszczyźnie mamy 31 punktów, które realizują program. Natomiast do tej pory od początku trwania programu skorzystało z tego 75 tysięcy mieszkańców Opolszczyzny.
Oglądają Państwo Kurier Opolski. Teraz dalsze informacje w skrócie. Zginął 22-letni obywatel Ukrainy. Do tragicznego wypadku doszło w jednej z fabryk w Strzelcach Opolskich. Po przybyciu na miejsce strażacy ustalili, że wciągnęła go pracująca część jednej z maszyn. Mężczyzny nie udało się uratować. Okoliczności śmiertelnego wypadku będzie ustalać policja, a także prokuratura oraz inspekcja pracy. ZUS apeluje do rodziców, którzy zwlekają ze złożeniem wniosku 800+. Nadal 100 tysięcy dzieci pozostaje bez świadczenia wychowawczego. Opiekunowie, którzy zawnioskują o nie w czerwcu, mogą spodziewać się pieniędzy najpóźniej do końca sierpnia z wyrównaniem za czerwiec i lipiec. Przypomnijmy, że świadczenie 800+ przysługuje na każde dziecko do ukończenia przez nie 18 lat, niezależnie od osiąganych przez rodziców dochodów. Wojewódzki Urząd Ochrony Zabytków w Opolu ma nowego wojewódzkiego konserwatora. To Zbigniew Bomersbach. Zastąpił on na tym stanowisku Monikę Ożóg, która pełniła tę funkcję od lutego tego roku. Bomersbach to były architekt miejski. Dzięki jego pracy powstała m.in. uchwała krajobrazowa, która uregulowała tematy związane z reklamami wielkopowierzchniowymi w Opolu. Jego głównym zadaniem na stanowisku wojewódzkiego konserwatora zabytków będzie dbanie o zachowanie dziedzictwa kulturowego regionu. W Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej w Opolu w ramach cyklu Biblioteka Pełna Emocji zapraszani są specjaliści z różnych dziedzin. Autorka książki Radio w mojej głowie opowieści o ADHD przedstawiła świat widziany oczami osoby neuroróżnorodnej. Cykl spotkań dofinansowany jest ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Biblioteka Pełna Emocji to cykl, który jest skierowany do wszystkich, do dzieci, młodzieży i osób starszych. Biblioteka to miejsce, w którym znajdują się nie tylko książki, ale również to jest miejsce, w którym znajduje się mnóstwo emocji. I o tych emocjach pragniemy rozmawiać z autorami, zaproszonymi autorami. Są to pisarki, pisarze, pedagogzki, nawet panie, które zajmują się coachem. I o tych emocjach staram się jak najwięcej mówić.
Jestem mamą, więc napisałam tę książkę, żeby zebrać te wszystkie swoje myśli, problemy, też doświadczenie diagnozy i troszeczkę zamknąć pewien etap swojego życia, bo dostając diagnozę po 30, właściwie człowiek dowiaduje się, że wiele problemów od dzieciństwa było związanych z tym, że na przykład nie miałam o tym świadomości, że jestem osobą neuroatypową, właśnie osobą z ADHD. I zbierając te wszystkie myśli, uświadamiając sobie, z czym to się wiąże, z jakimi obszarami mam w swoim życiu trudności, a w czym jest to coś dobrego, chciałam się wyposażyć w takie narzędzia, które pozwolą mi dobrze wychować moją córkę, dlatego że neuroróżnorodność jest genetyczna. I jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że moja córka też będzie miała ADHD.
W głównym wydaniu Kuriera Opolskiego to już wszystkie informacje, które chcieliśmy Państwu przekazać. Zaraz po nim prognoza pogody i rozmowa dnia, w której gościem Hanny Honisz będzie Justyna Merc, ratownik i instruktor WOPR-u. Zapraszam przed telewizory także o 21:30 na kolejne wydanie naszego serwisu. Teraz dziękuję za uwagę i życzę miłego wieczoru.